No i co, no i ruszamy się troszkę rozjaśniło. Teraz będzie trzeba się troszkę rozgrzać, bo chłodno. Tak wcześnie rano to chłodniutko. Jakby się tak pogoda utrzymała, to byłoby spoko. Zobaczymy, czy się uda mniej więcej uniknąć i uciekać od tego deszczu i burzy, która teoretycznie będzie nas gonić albo nad nami wisieć. Ogólnie też miało padać całą noc, a padało tam, nie wiem, z 2 godziny, więc do końca tym prognozom wierzyć nie można. No ale to i tak nie zmienia faktu, że tamten kemping za 22,5 euro, gdzie kurde takie warunki, no to... O, a to była nawet spoko wiateczka, patrzcie. Dalej, no ale kto to by wiedział, 4, 6, 5. Teraz powinno być plus 1. No ale i tak tutaj drzewa, ten, woda, wilgoć, to by mnie zjadały komary. Zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak wjedziemy na Austrię, bo dzisiaj już wjedziemy z powrotem na Austrię. Więc zobaczymy, jak tam będą te wiatki, wszystko wyglądać, infrastruktura. A jeśli chodzi o samą trasę, to jest naprawdę super przepiękna. Jest bardzo łagodna dla nóg. Są oczywiście tam ostrzejsze podjazdy oczywiście, ale w miarę krótkie, nie? To nie są takie 200-300 metrów czy ileś tam przewyższenia z dużymi procentami, więc ktoś chce w takich okolicznościach pojeździć, to zdecydowanie polecam, bo naprawdę pięknie tutaj jest. A latem przy takiej rzece to jeszcze fajnie ochłodzi, nie? No teraz akurat mi nie jest to potrzebne z rana, ale potem jak się ociepli, to na pewno jest to bardzo przyjemne. No i cisza, spokój. Rowerzystów tutaj jest pełno, ale oczywiście nie o tej porze. Tak mi naszła myśl, że czuję się teraz, jakbym wjeżdżał do Tatrzańskiego Parku Narodowego, nie? Bo tutaj góry właśnie, drzewa te, woda, że strumienie te spływające właśnie z gór. No i górki, nie? No. Ja już myślałem, że tam na lewo mam pod górkę, ale nie, ja mam tam na prawo płasko. Jest naprawdę przepiękny teren tutaj.
Tak chciałem zapalić światło, bo patrzę, wjeżdżam w jakąś ciemną jaskinię, że tak powiem. Ale nie! Czujnik ruchu i się zapaliło. Szok. Jednak też troszkę się myliłem co do tych podjazdów, a jednak dwucyfrówki się pojawiają. A te moje niewyspane i zmęczenie to troszkę daje w kość. Z pierwsze 35 jakieś kilometrów to będzie męczarnia, a potem już jakoś dojedziemy. Jakaś fajna wiatka, to sobie chyba się cappuccino zrobię, bo mam jeszcze jedną saszetkę. Ale pogoda na razie bardzo sympatyczna. Chmury dodają charakteru górom. I na razie po prostu są tylko takie to chmurki, nie? Takie powiedzmy, że może coś popadać, ale niekoniecznie. I poruszam się w stronę światła. <laughs> Przynajmniej tam, gdzie słoneczko fajnie świeci, więc też tyle z tego dobrego. No, jadę bardzo powolutku, na razie mam średnią jakieś 10-11, ale z drugiej strony mam dużo czasu, aby kręcić i kilometry będą schodzić. Czy jak z 2-3 podjazdy pokonam, to wtedy już będzie tak troszeczkę lżej. Olang Valadora, Family Map, Dolomity. No i taka fajna wiateczka się znalazła. Jakbym wiedział, że takie coś dalej gdzieś tam będzie, nie? 8 km czy 9 chyba dokręcić i bym miał coś takiego. Tutaj fontanienka z wodą pitną. Więc sympatycznie. A ja sobie skorzystam z okazji i sobie zrobię tej kawy i sobie jakąś chyba zupę zjem czy coś, jakieś śniadanie, żeby mieć siłę, bo tylko wczoraj wieczorem tak o 23 coś zjadłem, ale to mnie nie będzie trzymać, więc trzeba naładować baterię i wtedy cisnąć się. Wypite, zjedzone i czas się zbierać. Szkoda tylko, że właśnie w komucie nie była oznaczona ta wiatka poprawnie jakoś tak. No tak, żeby człowiek miał lepszą miejscówkę tutaj. No ale co poradzić. To też trochę jest blisko budynku, więc kto wie, czy młodzież by nie szalała. Więc z jednej strony mógłby być i tak nie wypał. No ale Szkoda. Tak czy owak, nawet jakbym sobie chciał pospać teraz, czy coś tam odespać troszkę, podrzemać, to i tak nie ma co, bo jak nie ruszę się, nie będę uciekać, to może być lipa. Więc co pozostaje? Ruszać dalej. Tylko te pierwsze jakieś 30 km to mnie wykończy. Cały czas góra, dół, góra, dół, góra, dół, podjazdy, podjazdy. Garmin ogólnie pokazuje 6, a tu co chwilę jakieś. Jak na Kaszubach. Teraz zjeżdżam w dół i za chwilę będę miał znowu do góry. Kolejna fajna drewniana wiateczka, gdzie można by było przenocować. No tutaj opcje są, bo nie dość, że mamy wodę chyba, jo, wodę? Jo, jest nawet woda. Zaczęło troszkę kropić. Tu widzę, ryneczek przygotowują. Ale już końcówka tego wspinania się i będzie głównie zjeżdżanie.
No nawet je widać. Tutaj są te dwa szczyty Kselknoten i Drei Schuster, a Haunold Barancy jest tam. Też ledwo widać, tak tylko chwilami widać te szczyty. Takie prześwity się robią właśnie czasem. Teraz troszkę przestało kropić i to tak właśnie miało przez 2 godziny teraz znowu być lekka ulga i potem niby ma już runąć całkowicie, więc w te 2 godziny im dalej zajadę, tym lepiej dla mnie. Drau Radweg R4. Czy jestem tutaj? Staatsgrenze. Cecilian, Strassen, Mittelwald, Thalasling, Lienz. Kurde, to się taki kawał drogi. Oho. Do Lienz mam jakieś 35 km. Nawet słoneczko się na chwilę ujawniło. W takich warunkach jazda też jest super, bo zobaczyć te wszystkie góry otoczone tak chmurami. Są przepiękne widoki. A że już miałem dni mega słoneczne, perfekcyjna widoczność, to już widziałem góry w całej okazałości. Jakiś nowy mostek właśnie. Czy pachnie świeżym drewnem. Trochę tam znowu pokropiło sobie, ale ogólnie pogoda prawie że idealna tak na rower, nie? No troszkę popada, ale człowiek i tak praktycznie no suchy jest, nie? No ani buty nie przemokły, nic ten. Więc a jak słoneczko teraz wyjdzie, to już w ogóle wysusza, przygrzewa. Na pewno to lepsze niż ten mega skwar, nie? Tylko tak no. Alert pojawił mi się, że burze z piorunami, a w górach to nigdy nie wiadomo. No i na razie jest bardzo przyjemnie. Teraz akurat mam fajne zjazdy, to troszkę nadrabiam te moje żółwie tempo z początku trasy.
W sumie bym chciał jak najszybciej w kempingu właśnie być, sobie wszystko poogarniać, posiedzieć, troszkę się zrelaksować, bo dziś będzie taka opcja, żeby to zrobić. Tak 14-15 będę, to z jakieś 8 godzin będę miał, no plus tam ogarnianie, rozkładanie namiotu i tak dalej. To odejmuję nawet te półtorej godziny, to i tak sobie troszkę odetchnę. A jutro nie wiem, jaką dokładnie trasę jeszcze obiorę, bo miałem ogólnie się już kierować pod kolejkę na Salzburga i miałem jeszcze takie jeziorko zahaczałem, ale się zastanawiam właśnie, czy od razu się nie pchać pod kolejkę i sobie darować to jeziorko, bo tak po prostu miałem tam no, mało kilometrów, to sobie dorzuciłem. I wtedy zajechać już kolejką do góry i zobaczyć gdzieś tam u góry jakiś nocleg. No i potem już ruszać Dunajem do Wiednia. Jak tak załapię się, no to wtedy będę miał jeszcze 2-3 dni może słońca. I może tak będę w miarę się przesuwać do przodu przed tą falą uderzeniową. No i potem we Wiedniu piątek, sobota to już prawdopodobnie po prostu piątek dojazd, jakaś kwatera, sobota z kwatery wychodzę, wtedy już ogarnięty cały. Zobaczymy, jak tam cena wyjdzie, bo w Wiedniu też nie jest tanio. No i 11:06 w niedzielę pociąg, no to pewnie sobie w niedzielę, z soboty na niedzielę znowu sobie pościemniam na dworcu czy coś tam i odeśpię to w pociągu, nie? A tak to sobie coś może tam, nie wiem, pokręcę po Wiedniu. Tak na spokojnie, jeśli w ogóle pogoda pozwoli na takie coś, nie? No, zobaczymy. To jeszcze jest daleka droga, bo to prawie 6 dni jeszcze mnie dzieli do tego, bo dziś jest niedziela. Więc zobaczymy. Na razie sprawnie w miarę się jedzie do tego kempingu. Troszkę poprowadzili, bo tu chyba po lewej stronie był jakoś przejazd albo coś, bo tak komuś mi pokazuje bardziej właśnie po tym. Chyba coś mają porozbierane albo coś, o, bo dopiero teraz włączyłem się w trasę. Więc troszkę inaczej tutaj ubrali to. Nie no, widać, działają tutaj. Tu znowu jakaś większa grupa.
Wszyscy na elektrykach, ale że niektórzy wytrzymują z takim plecakiem na plecach dużym.
So, 1 Minute und 4 Runden gefahren.
Ale zasuwają.
Jetzt 5. Goda Markus 4,3 vor Andergassen Helmut und 4,8 vor Angerer Michael.
Teraz jak tak rowerzystów tych widzę, to taka perspektywa, jaki człowiek malutki do tych gór, nie? Już jakiś czas jadę właśnie R11 Donau-Radweg i widać, że tutaj troszkę są takie szuterki właśnie naszego pochodzenia, nie? Tym razem się troszkę zmieniła nawierzchnia, ale i tak jakoś schodzi. Już tam, nie wiem, chyba z 8 km mi zostało, więc będę nawet przy 14 na tym kempingu. Teraz tylko żeby mieli miejsce, bo to trochę rowerzystów jeździ. Ale z tego co widzę, to większość bikepackerów i sakwiarzy jeździ mi naprzeciwko. A ja nikogo nie minąłem, ani nikt mnie nie minął, jeśli chodzi o bikepackera albo sakwy. Przeważnie miejscowi tam na lekkich rowerkach mnie mijali, albo ja miejscowych mijałem. I się zrobiło ciepło, tak nie za duszno, ale też nie pada, więc bardzo fajnie. Widoczki, jak widzicie, też zacne. Tak, dzisiaj będę wcześniej na tym kempingu, to sobie wszystko szybciej ogarnę. Będzie można sobie w końcu tak bez pośpiechu usiąść i wsiąknąć. To też przelotem wiadomo też to człowiek wsiąka, ale co innego też jak człowiek usiądzie troszkę i się napatrzy, nie? Tak to też troszkę inaczej to się odbiera. No i może jakaś restauracyjka tańsza będzie, przystępna cenowa na polskie portfele. To sobie coś normalnego zjem jako nagrodę za te cierpienia, które sobie wybrałem oczywiście sam, bo chciałem po prostu uniknąć złej pogody. No i na razie w miarę mi się udaje. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej.
Co my tutaj mamy? Fresh was. A, świeża woda na monety 1 euro. O, no pięknie. Ale tam jest jakaś wiatka. Nie no tak. Mogę się niby rozłożyć tak o. To jest takie właśnie pole, że jak będę miał miejsce, to tam mogę się rozłożyć. No to wiadomo, się rozłożymy blisko toalet. Zobaczymy, jak z podłączeniem do prądu. I co my tutaj mamy? O, czyli do 22. No taka nic specjalnego, ale widzę basenik jest. No, gdzieś pod cieniem blisko właśnie sanitariatów chyba będzie najlepiej. O, tak jak właśnie tutaj. Żeby było podładowanie jakieś. W sumie taki klimatyczny kemping. Tam na razie się rozbiłem tak, żeby mieć widok na góry. Tu mam blisko tam krany. To jest wiateczka, ale wiateczka nie ma podładowania, ani moskitera, ani nic. To tam siedzieć nie będę. Prawdopodobnie będę siedzieć w namiocie. To jest plac zabaw dla dzieci. O, i zaczęło trochę padać sobie. To jest z tymi pogodami, że to się mogło zmieniać, ale jutro ma być słonecznie. No i w sumie padać ma tak tylko do 16-17, zobaczymy. Trochę jedyna wada, że trzeba zapłacić euro za wodę pitną. To jest świeża woda, ale to jest po prostu chyba jakaś lepsza świeża woda, dlatego 1 euro za ten. No, całkiem spoko, klimatyczne, nie? Fajnie to właśnie, że człowiek się może rozbić gdzie chce, to tam jestem przy drzewkach, więc jak właśnie teraz o, będzie padać, to właśnie będzie mi tak mocno na namiot padać. I właśnie mam ten widok, nie? Tutaj jak widzicie, jest mega widok. Tylko teraz trzeba sobie właśnie coś zjeść, ogarnąć, wykąpać, znaczy prysznic wziąć i tak dalej. I zobaczyć, jak to jutro trasę, bo będę troszkę ją zmieniać, żeby od razu jechać w stronę Salzburga właśnie, żeby za dużo nie być po stronie Salzburga, bo no, te pogody złe będą mnie gonić, więc trzeba to właśnie wszystko rozplanować, nie? Ja, tak to jest. Na szczęście to jeziorko to było opcjonalne, bo miałem mały dystans. Ja zobaczę, ile mi wyjdzie za Salzburga ten dojazd. No ale nawet jak wyjdzie to jest to parę kilometrów, to dzisiaj jednak troszkę sobie posiedzę, odpocznę, nie? No nic. Dzień ósmy poszedł jako tako sprawnie. No troszkę się zakatowałem, ale nieźle, więc ja sobie trochę odpocznę, odetchnę i zobaczymy się jutro. To na razie.
No to się rozpadało.